Ja. Myślisz?
Hmm?
Hmm?
Co powiedziałeś?
O czym teraz myślisz?
O mojej mamie.
Gdzie jest twoja mama?
Nie ma jej tu.
A gdzie jest?
U ciotki.
U ciotki?
U cioci.
U ciotki <laughs> powiedziałaś.
<laughs> Cicho.
A to ty, a się za mamusią stęskniłaś, cycusia brakuje. Mleczko, już, bo, a, bo już jest po dobranocce, mama nie przyszła i mleczka nie ma i nie zaśniesz. Rozumiem.
Nie, bo już jej długo nie widziałam.
A i, kiedy ją ostatnio raz widziałaś?
Dzisiaj.
Ojej, chyba ma...
No nie, żartuję. Żartuję. Ja, ja bym nie tęskniła za matką, już mam tyle problemów z nią.
Pieniądze! To jest mój stary, nie wnikaj. On mnie prześladuje. Co ty chcesz jarać? Ile ty masz lat?
Zero osiem.
No i ty chcesz jarać?
Nie.
Przestań. Dymy! Lubicie dymy? Siema. Ona tak zrobiła. Właśnie też myślałem, że to twój stary. No widzisz, jebany kurwa cień. Cześć.
Siema.
Czemu masz uszka?
A czemu nie?
A to odpowie niech ten, który ma uszka, a nie jakiś inny.
Cicho.
No kurwa, no przygłupie jebany. Pytam się tego, a kurwa ktoś szczeka zza kamerki, nie? Dostla- dostanie slasher. <clears throat> Masz nadal dziewczynę? Nie mam dziewczyny. Witam. Co robi murzyn na trawie? Udaje gówno. <clears throat> To się wytnie.
Kurwa. Kurwa jakiś... O! Czekaj, jak on miał? Kurwa, nie pamiętam, ale go znam. On jest dobry wariat, kurwa.
No siema.
Czekaj, e, on się wyzywał ze Zrobalinim chyba, coś takiego, no.
Siema.
Hej.
Co tam?
Dobrze.
Ty, ty jak na komunie trochę ubrana na biało.
Nie na biało tak całkowicie, bo mam spódniczkę jeszcze.
Nie pokazuj, ty masz trzynaście... Boże. Kurwa, i widzicie, i te dziewczyny takie młode i one by kurwa... Młoda by ci... Nie byś powiedziała, albo ty masz cipę, pokazałaby ci cipsko, kurwa, otworzyła wszystko, przecież one wszystko chcą pokazać. Kurwa, no nie można. Nie róbcie tak, dziewczyny, szanujcie się. Nie pokazujcie cip za darmo.
What the fuck, to
Nie pokazujcie cip za darmo.
Jurson Luzak.
Co tam?
Jurson Luzak.
Co to?
No co tam?
Okej. Zrób kaczora. Trzymaj. Geluś nie ma dziewczyny. Omg. X T T T T T T T. Amelka, Amelka. Bartek, bo Geluś nie ma dziewczyny. Kurwa, wy się tak zachowujecie. Co ty robisz tutaj?
Nie?
Nie, ksiądz. Siema.
Powiedzieć.
Cześć. Co tam?
Cześć. Hej.
No cześć. Strasznie się świecisz, co ci się stało? Wyglądasz, ej, tak byś się masłem, ej, ona wyglądałaby się masłem wysmarowała. Co ci się stało na oczach? Kurwa mać, mocny temat. Siema. Nie puszczaj dla mnie oczek.
Ale czemu?
Bo ja nie jestem taki łatwy, na jakiego ci się wydaje.
Patrz, czekaj.
Stara, nie uda ci się tego zrobić.
To moja reakcja na tę informację.
Ja jestem gruba ryba.
Ja już myślałam, że ja sobie znajdę miłość życia, że weźmiemy ślub, będziemy mieli siedemnaście dzieci, dziesięć psów i piętnaście kotów.
Mi się wydaje, że nie moglibyśmy mieć ani jednego, bo nie dałbym z tą radę. Ukradłaś dycha. Ej, koleżanka z więzienia spierdoliła. No co no, mówię to co widzę. A tam kolega z tyłu udaje tego...
Nie powiem,
Ej, kolega z tyłu tego stracha na wróble udaje z tych horrorów.
nie powiem co ja widzę przed debila.
Hmm. Odezwała się ta, co jest tak gruba, że się w kamerce nie mieści. Kurwa, koleżanko. Koleżanko, mi się wydaje, że jak są te kurwa diety, cud i te programy, kurwa, weź schudnij, to ty byś musiała dwa wykupić, żeby ci to pomogło.
Wy? Takie mody.
No denerwują mnie ci ludzie, denerwują mnie. Co ja mogę powiedzieć? Bardzo się nieprzyjemnie robi. Gdzie dwa? Od razu z pięć. No kurwa może, nie? Dawaj K D, zaraz będzie, spokojnie, wszystko będzie.
Czy jest dobry?
Cześć.
Siema.
Co tam? Ty czekaj, bo za...
No dobrze.
No czemu odpalam jakąś składankę, a tu szeptał czułe słowa Maju, Maj. Kurwa, nie chcę tego słuchać. Jaka jest twoja, Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
No to wyłącz. Słuchaj, nie będziemy o muzyce gadać, ja chcę się dowiedzieć, ile masz lat, skąd jesteś?
Lat dziewiętnaście, Patryk z Warszawy, słucham dalej.
Z Warszawy, no to zostajecie.
Z Warszawy.
Tutaj światowy chłopak.
No nie światowy, tylko warszawski.
Mm.
Taki...
A ile masz wzrostu?
sto siedemdziesiąt dziewięć.
To wysoki chłopak.
Tak. Co dalej chcesz wiedzieć? Czego potrzebujesz?
No, czemu tutaj się kurwisz w tydzień, a nie siedzisz ze znajomymi gdzieś?
Jak się kurwie w tydzień?
No, byś ten, ze znajomymi gdzieś wyszedł czy coś.
No bo kurwie się teraz z tobą.
A mówię, żebyś ze znajomymi wyszedł.
Wiesz co, generalnie no wyszedłbym nie, tylko że moi znajomi wszyscy w pracy są.
No to, a ty nie pracujesz?
Pracuję.
No to czemu w pracy nie siedzisz?
No bo jest dwudziesta trzecia.
Kurde, po nocy też można robić nadgodziny.
Ja nie pracuję w nocy.
Nadgodziny.
A na przykład ty? Czemu tu się kurwisz?
Oliwier. pięć złotych.
Bo ja nie mogę codziennie siedzieć u znajomych i
Już zaobserwowałem cię również.
Nie masz znajomych?
pracować i nie wiadomo co robić.
A czemu nie masz znajomych?
Co? No mam znajomych.
Czemu?
Co czemu?
Czemu?
Co czemu?
Nie siedzisz z nimi?
No nie można codziennie.
No dobra, no. No to dawaj dalej, no. Pytaj.
A jaką religię wyznajesz?
Jaką religię? Ja wierzę sam w siebie.
Sam siebie.
Wiara w samego siebie. I nie, nie jest to, nar- nie jest to narcyzm, jest to po prostu pewność siebie, o.
Tak, pewność siebie.
Tak.
A nie wiem, masz takiego pewnego siebie.
Czemu nie wyglądam na pewnego siebie?
No.
Koleżanko!
A.
Ja nie jestem pewny siebie.
No.
Chyba cię pojebało.
Właśnie.
Dawaj dalej.
Czym się zajmujesz na co dzień?
Poczekaj, bo kurwa te składanki są strasznie chujowe.
Cenar.
To wyłącz.
pięć złotych.
Już przepraszam.
Siema, zaobserwujesz na
Coś.
Już wyłączyłem, dawaj dalej.
Ikiang podkreślenie Cenar.
No. Właśnie pytałam, co na co dzień robisz, czym się zajmujesz?
A ty za dużo chcesz wiedzieć, a po co tak wypytujesz? Książkę piszesz?
No, o co mam cię spytać?
No nie wiem, no porozmawiajmy o czymś ciekawym, nie wiem, o pingwinach na Antarktydzie, o tym, jak wpływa na nich miesiączkowanie łasic czy coś, wiesz. Nie wiem, porozmawiajmy o jakichś zwierzątkach, yy, porozmawiajmy o czymś, co może doprowadzić do tego, że się rozwiniemy, a nie o rzeczach, które są chuja warte w sumie, nie? Co cię interesuje?
A idziesz ty w październiku na wybory?
Yy, nie.
No to co ty gadasz?
Bo inaczej ci powiem tak, moim zdaniem pójście na wybory w październiku to jest tak, jakbyś poszła do piaskownicy i grzebała palcem w trzech gównach. Nieważne, które wybierzesz, to i tak nadal jest gówno.
No ale słuchaj, no trzeba iść.
No nie, no bo no kurwa, no to no, no gówno, no i czy ja w gównie chcę deptać? No nie, no nie chcę deptać po gównie. Na co mam zagłosować? Na co? Tam nie ma czegokolwiek. Tam nie ma mniejszego zła, tam jest tylko zło.
No to akurat prawda, no ale trzeba iść.
Kurwa, każdy obiecuje, obiecują ci kurwa kwiatki, wianki, cudowianki, zagłosujesz na to, to najpierw sami się nachapią, a dadzą kurwa resztkę tobie, nie? I tyle, i taka jest kurwa prawda, dlatego ja mam wyjebane, ja, ja się wyprowadzam z tego kraju, ja nie będę tu mieszkał.
Ale słuchaj, jako obywatel Polski powinieneś iść, zagłosować.
Ja się nie, ja się nie potrafię Polakiem nazywać, czaisz?
No to jakie masz te obywatelstwo?
Ja y, jestem obywatelem y, nieokreślonym.
Nieokreślone, tak? A bardzo ciekawe.
Incognito, o.
Bardzo ciekawe.
Tak. A ty na kogo zagłosujesz?
A nie wiem, nie wiem, czy pójdę.
A ile masz lat?
dziewiętnaście.
Okej. No to czemu nie pójdziesz? Czemu mnie na, namawiasz, a sama nie chcesz?
No bo ty jesteś obywatelem Polski.
A ty kim jesteś?
A ja mam obywatelstwo irlandzkie, ja nie jestem z kraju i, i nie wypada.
Irlandia!
No.
A to prawda, że w Irlandii jak ludzie mają długi, to skaczą z klifu?
O matko, skąd takie rzeczy?
No, chyba ze znajomości, ze znajomości z Irlandczykami.
Tak?
Mhm.
No może jest coś w tym prawdy.
A, widzisz, jednak miałem rację. E, a co robisz w Polsce? Czemu stamtąd?
No słuchaj, to ciężko stwierdzić.
Bo tam generalnie często pada chyba i tam jest taka ponura pogoda, nie?
No.
Kurwa, idealna dla mnie. Ja nie lubię słońca, wiesz? Jak jest tak gorąco, ja się czuję źle, ja się nie czuję sobą. Ja takie...
No, bladziutki jesteś.
Kurwa, jestem bladziutki.
No.
Pokażę ci, kur... Nie, wkurwiłaś mnie teraz, no. Ja ci zaraz pokażę, jak wyglądało, jak wyglądała moja szyja, kurwa, tydzień temu. To, to porozmawiamy, czy jestem bladziutki. O. Poczekaj, tylko... Yy, zmniejszmy jasność, żeby to było widać. Zobacz, jaka tu jest różnica.
A, to mała, mała różnica.
No, mała różnica. Znaczy, no wiadomo, że nygerem nie byłem, nie? Ale no bez przesady.
A jesteś osobą tolerancyjną?
E, tak, bardzo wszystkich toleruję, dopóki e, dwóch mężczyzn nie całuje się przede mną, to wszystkich toleruję. A jeżeli do takiej sytuacji dojdzie, to jestem strasznie nietolerancyjny.
Tak.
A ty?
No, podobnie.
Nie, wiesz co, ja nie lubię, jak ktoś robi coś, czego ja nie lubię przede mną, o. Na przykład toleruję, że można srać, ale jak ktoś by mi na buta nasrał, no to nie jestem tolerancyjny, nie? Bym mu to wytarł, kurwa, o twarz i by, i by wyglądał jak naleśnik z dżemem.
Okej.
No, więc tak to wygląda, nie? No dlatego jestem pewny siebie, wiesz. Ja się, ja się w tańcu nie pierdolę, o. Nigdy nie próbowałem w sumie, to jest chyba nawet a wykonalne.
A jakieś sporty uprawiasz na siłowni?
Yy, tak, tak, grałem w piłkę dużo i teraz yy, ćwiczę.
Tak? Co ćwiczysz?
Tak, yy, co ćwiczę? Kalisternika.
A to chyba sezonowy sport.
Yy, niby tak, ale ja dopiero raczkuję w tym, bo w piłkę grałem, wiesz? A to nie jest sezonowe, bo ty możesz to też w domu ćwiczyć.
Mm.
Wiesz, nie wiem, stanie na rękach, robienie pompek na rękach, kupowa- kupienie sobie czegoś, żeby robić dipy czy, czy coś, to nie jest, nie jest problemem.
Yeah. A na siłownię chodzisz?
Nie. Nie jestem fanem przerzucania czegoś. Yy, wolę trenować z własną masą ciała. O, nie potrzebuję sztangi, mam swoją.
Mm, chyba, że tak.
I tak można powiedzieć, że e, wiesz, będąc mężczyzną w swoim życiu, wydaje mi się, że przerzuciłem więcej razy, wię, inaczej, przerzuciłem więcej kilogramów używając własnej sztangi niż ci kurwa niektórzy na siłowni. O.
Tak?
Tak.
No to silny chłopak jesteś.
No silne, silne. A ty co ćwiczysz?
No, taniec na rurze i siłownia.
O, okej, tańczysz na rurze i siłownia. W porządku. E, a ten, a... A od kiedy tańczysz?
Od dwóch lat.
Okej. A czemu akurat na rurze?
A, taki przydatny sport na kiedyś.
Czemu na kiedyś? A, jak będą słabsze czasy, to będzie można lepiej zarobić.
No pewnie.
Okej. Ale nie, serio o tym myślisz, czy?
Nie no, mam mniej więcej, ale też tak, te sporty inne, takie żmudne, takie tam już.
Nie wiem.
Jedna z lepszych opcji po prostu była.
Okej. Znaczy, no wiesz, no jest dużo innych opcji, nie?
No ale tam już przereklamowane tamte inne.
A gdzie pracujesz albo co robisz?
Co gdzie robię?
No nie wiem, no uczysz się, pracujesz?
Nie, już nie uczę. Mam zamiar za rok na studia ten iść, ale na razie ten. Ani nie pracuję, ani się nie uczę ten.
Okej. Czyli inaczej, jak ci nie wyjdzie, to można powiedzieć, że za dwa lata twoją ulubioną piosenką będzie Zaczarowany burdel, o, o, o.
Można tak powiedzieć.
No, no to widzę, że... Ale fajnie, bo myślisz przyszłościowo, nie?
Pewnie.
Kurde.
Jakieś plany trzeba mieć na siebie.
No trzeba mieć plany, nie? Ja jakbym był dziewczyną, bym się kurwił za pieniądze. Ale wiesz dlaczego? Bo patrz. Opie... Paradoksalnie rzecz biorąc, bo ja, ja lubię wszystko tak matematycznie wyliczyć, mimo że jestem chujowy z matematyki, ale pan kalkulator może mi zawsze pomóc. I teraz patrz, paradoksalnie rzecz biorąc, ile dziewczyny biorą za gałę?
No. No ile?
No nie wiem, no nie wiem. No ile biorą twoje koleżanki, czy tam, nie wiem, może masz jakąś.
No nie mam takich.
No to liczmy dwieście złotych. dwieście złotych za opierdolenie kolby. I wyobraź sobie, no za...
Dwie złote? To nieopłacalny biznes.
No ale... No to za ile byś ojebała?
Trochę więcej.
Za tysiaka.
Trochę więcej.
Za dwa tysiaki.
No, możemy tak policzyć.
Czyli wystarczy ci dać dwa tysiące i opierdolisz kolbę. Okej, spoko. No ale dobra, dwieście złotych, nie? Najwyżej dodamy później jedno zero i wyjdzie ile ty byś zarobiła. E, dwieście złotych. I teraz patrz, racjonalnie rzecz biorąc, jestem kobietą, opierdalam gałę za dwieście złotych.
No.
Opierdolę w swoim życiu dwieście pięćdziesiąt pał. Razy dwieście pięćdziesiąt pał. Już mam pięćdziesiąt tysięcy.
No.
Za dwieście pięćdziesiąt pał, z czego opierdolenie gały trwa dziesięć minut, czyli teraz dziesięć minut razy dwieście pięćdziesiąt to jest dwa tysiące pięćset minut, podzielić to na sześćdziesiąt, ee, czterdzieści jeden godzin. Nie, co ja pierdolę, poczekaj. dziesięć minut razy dwieście pięćdziesiąt gał. Czyli dwa tysiące pięćset minut. Nie, no tak, podzielić na sześćdziesiąt. Przez cztery, tak, czterdzieści jeden godzin. I teraz pięćdziesiąt tysięcy. Teraz patrz. pięćdziesiąt tysięcy, czyli tak, pięćdziesiąt, pięćset, pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy podzielić na czterdzieści jeden godzin, to się równa tysiąc dwieście dziewiętnaście złotych za godzinę. Gdzie ty kurwa taką dniówkę dostaniesz?
No nie dostaniesz, no widzisz? Bardzo opłacalna robota.
No kurwa, no i opierdolisz kurwa kolbę. A teraz zobacz ty, dwanaście tysięcy kurwa dniówki po jedno zero dopisujesz. Ty byś, jakbyś opierdoliła dwustu pięćdziesięciu chłopakom kolbę za dwa tysiące złotych, zarobiłabyś pięćset tysięcy złotych. Miałbyś pół miliona, miałbyś mieszkanie kurwa.
No.
I trzeba się męczyć? Wystarczy tylko...
No widzisz.
No jak ja, ale widzisz, a jak ja bym był kobietą, to jeszcze bym tam może tutaj tam, wiesz, podskoczył komuś, tam podskoczył, nie?
Bardzo robota. O matko.
I wtedy z tych pięćdziesięciu by się zrobiło dwieście. I słuchaj, niby z takich dwustu złotych, a tu się dużo robi rzeczy. I teraz patrz. Kurwa. I, o, i patrz, czterdzieści jeden godzin. I spędź kurwa na tym trzy lata.
No.
Zęby umyjesz. Jakby, jakbyś jeszcze opierdalała za dwa tysiące. Zęby umyjesz, wyjeżdżasz sobie za granicę i masz wyjebane.
No dokładnie.
No i kurwa, inni pracują na te pięćset tysięcy, kurwa, yy, całe swoje życie, a ty opierdoliłaś dwieście pięćdziesiąt penisów i, i, i masz. Super sprawa, super biznes, ale jakby był kobietą, bo teraz to nie.
Jak to nie?
No teraz to za bańkę.
Tak?
No.
A słuchaj, a ile musiałby ci ktoś zapłacić, żebyś się z nim przespał?
Nie rozumiem.
Ile musiałby ci ktoś zapłacić, żebyś się z tobą przespać?
Ja mam narzeczoną, zgadasz.
A pokaż pierścionek.
Ja, no ale jak ja mam pokazać ci pierścionek?
To jeszcze nie ten? Nie wziąłeś ślubu?
No nie, mam narzeczoną, powiedziałem.
To na co ty czekasz?
No inaczej, no nie, nie trzeba brać ślubu od razu po zaręczynach, ale dobra, mało ważne. Generalnie, jakbym był kobietą,
No.
że ktoś by mi coś pła... Nie wiem, to zależy, musiałem to przeliczyć. Ile bym ofert dostał i za ile by mi się opłaciło. A w twoim wypadku?
A się pytam ciebie.
Za piątkę?
Okej. Okej.
Pięć, pięć, pięć tysięcy, jakbym był kobietą. Za pięć tysięcy. I teraz sprawa, e, i teraz sprawa tutaj drugorzędna.
Okej.
dwieście pięćdziesiąt facetów, którzy ci opierdolili, opierdoliłaś im kolbę, każdemu skoczyłaś na tika. Razy pięć tysięcy, milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
No, zła robota, zła.
I dodaj do tego, i dodaj do tego plus y, tamte pięćset tysięcy z opierdalania. Tysiąc, nie, milion siedemset, yy, milion siedemset tysięcy.
No.
Z dwustu pięćdziesięciu klientów. A ty?
No.
A ty za ile?
Ale co?
No to co mnie zapytałaś?
Nie, piętnaście.
piętnaście. Czyli za siedemnaście tysięcy combo.
No.
Kurwa mać, to jest nieopłacalne.
Czemu?
Bo kurwa nikt tego nie kupi.
Jak to?
Czy ty myślisz, że ktoś zapłaci siedemnaście tysięcy, żeby się z tobą przespać?
No byli tacy.
Dałaś już dupy za siedemnaście tysięcy?
Nie konkretnie, ale były oferty.
Choć chcieli ci zapłacić za dymanie?
No.
siedemnaście tysięcy?
No i siedemnaście, czternaście, ale...
Się zgodziłaś.
Nie.
Czemu?
Bo, bo tam różne tam były przeciwwskazania.
Jakie na przykład?
Na przykład okres.
Aha, czy to tylko... Ja pierdolę, tylko okres kurwa był wyznacznikiem tego, że się nie zgodziłaś.
No.
A ten ktoś nie mógł poczekać?
Nie.
Ale wiesz, prawdziwy marynarz przepłynie nawet Morze Czerwone.
No ale nie w takim znaczeniu.
Ja gadałem dla beki, żebym... Ja gadałem dla beki. A tu się okazało... A tu się okazało, że ona na poważnie. Ja dla beki, ona na poważnie.
Dosłownie chuj był.
Wiesz, idąc tym tokiem myślenia, jak Pantone wyśle jeszcze cztery tysiące, to może mnie w dupę wyruchać. Ja pierdolę, to jest niesamowite.
To jest niesamowite. Cześć dziewczyny.
<laughs> Jak się zerwała.
Czemu? Co on? Co się stało?
Czekaj, laptop nam pada.
Gdzie ona uciekła? A, laptop wam pada. A myślałem, że to nam...
Tak. Pali mi się, dom mi się pali, dom mi się pali.
Kurwa, myślałem... Kurwa, myślałem, że...
Czekaj.
Ja myślałem, że ona tak na mój widok. Myślałem, że ona tak na mój widok.
Śmieć. Ej, kojarzę go z TikToka.
Siema.
Siema mordo.
Kogo od śmieci wyzywałeś?
Nagrywasz coś?
Nie, nie nagrywam, co ty?
Nyger, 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 nyger.
A jak Grzegorz, miło mi. Nie musiałeś się przedstawiać, nie? Ja czekam na ciebie. Brakuje cię tu. Taka jak za oknem teraz.
Zaraz, kurde.
I patrzcie, i co się bardziej opłaca, widzowie? Opierdalanie kolby czy kurwa robienie live'a? Przez dzisiejszego live'a zarobiłem dwadzieścia jeden złotych. Przez ile? Przez godzinę czterdzieści jeden minut. A tam w godzinę było tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Przecież to jest nieopłacalny biznes. Przecież to jest nieopłacalny biznes, kurwa. I tam masz jednego klienta, a tu masz czterystu, kurwa, prawie. czterystu, kurwa, klientów na czacie. czterystu klientów.